Cześć, tu Dan Ok. Zapraszam na odcinek poświęcony eventowi z okazji bitwy pod Oliwą, a który dostępny jest do dnia dwudziestego ósmego listopada. Nagrody główne to po wypełnieniu pięciu misji postać dowódcy Arenda Dickmana, który przewodzi polskiej armadzie podczas tej zwycięskiej bitwy. A nagrodą główną po wypełnieniu siedmiu misji jest legendarna bandera Marynarki Rzeczypospolitej Polskiej z czasów tej bitwy. Do misji w tym wydarzeniu trzeba używać okrętów europejskich. Ja osobiście użyłem niszczyciela Skane siódmego tieru, ale wkrótce do wykonania dwóch ostatnich misji będę musiał zakupić widoczny przed chwilą niszczyciel Grom, czyli bliźniaka błyskawicy. A oto umiejętności dowódcy, jakie wykorzystałem przy niszczycielu Skane. Jest on dość specyficzny, ponieważ nie posiada zasłony dymnej. Natomiast, co ciekawe, ma zdolność regeneracji, mniej więcej podobną tak jak pancernik. Tutaj porównanie niszczycieli przeciwników z moim niszczycielem. Jak widać, kamuflaż mamy zbliżony. Więc cóż, do boju!
Stanowiska bojowe. Doładowanie silnika włączone.
Przyspieszamy, aby najszybciej znaleźć się w punkcie do przejęcia.
Uwaga! Wesprzeć ten cel!
Nie zaszkodzi przypomnieć kolegom z drużyny, co jest dla nas priorytetem.
Zrozumiałem. Potrzebuję wsparcia.
Ok, torpedy przeładowane. Torpedy w niszczycielu Skane charakteryzują się dużą prędkością, natomiast kosztem mniejszego ładunku wybuchowego, także zadają one mniej uszkodzeń. W zamian oprócz większej prędkości również się dość szybko przeładowują. Ok, próbujemy przejąć punkt. O, mamy niszczyciel.
Uwaga! Podaję pozycję celu. Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu.
Celowo nie strzelam, aby nie ujawniać swojej pozycji, przez co wzrasta szansa na przejęcie punktu. Po jego przejęciu podejmę próbę ostrzału.
Doładowanie silnika wyłączone. Wielkie dzięki.
Kolejną zaletą torped Skane jest ich duży zasięg, wynoszący dwanaście kilometrów. Pięknie, mamy zajęty punkt, czyli możemy teraz działać.
Niezły pokaz umiejętności.
Dobra robota, dowódco! Dobra robota, dowódco! Uciekajcie!
Pięknie. Torpeda trafiła, wywołując zalanie, czyli przeciwnik muszę użyć naprawiania. Teraz jest podatny tym bardziej na uszkodzenia. Spróbujmy jeszcze odpalić kolejne torpedy. Może się dotrafić. Jak widać, pancernik wrogi jest bliski zniszczenia.
Uwaga! Podaję pozycję celu.
Warto jest, aby teraz na nim skupić ogień, wyłączając go z bitwy.
Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu.
O, niestety właśnie straciliśmy okręt. Dobrze byłoby oddać wet za wet. Jest, w końcu.
Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu.
jeden jeden.
Tak się to robi.
Mamy przewagę w zajętych punktach, czyli na razie nie wygląda to źle.
Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu.
Niestety nasi stracili kolejny okręt.
A niech to licho!
Zdecydowanie. Póki co naszym nie idzie zbyt dobrze. Najwyraźniej na prawej flance nasi tracą okręty jeden po drugim.
Do wszystkich jednostek. Udzielić wsparcia ogniowego.
To jest idealny cel do zniszczenia.
Niestety, jak widać, pancernik wrogi się wycofuje, więc go nie trafimy. Może to puścimy, może się uda zniszczyć ten uszkodzony krążownik. Warto spróbować. Niestety kolejny okręt zniszczony, tym razem niszczyciel. I zdecydowanie zaczyna to przybierać zły obrót wszystko.
Niech mnie kule biją.
Zobaczmy, co da się zrobić. O, jest uszkodzony krążownik.
Do wszystkich jednostek udzielić wsparcia ogniowego.
Ach, chyba niestety moje torpedy go minimalnie miną. Tak, dokładnie. Mało brakowało. Wielka szkoda.
Skupić ogień na oznaczonym celu.
O, może teraz? Nie zaszkodzi to puścić. Jest, w końcu.
Tak się to robi.
Pięknie. Polepszyliśmy bilans. Na razie widać, bitwa jest bardzo wyrównana. I pięknie torpedy wystrzelone w ten pancernik dosięgły celu, wywołując zalanie.
Skupić ogień na okręcie nieprzyjaciela. Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu.
I jak widać, pancernik użył naprawiania, więc teraz stał się podatny na zniszczenie.
Wracać do tej strefy.
Mam nadzieję, że nasza drużyna to wykorzysta i go dokończy.
Uciekajcie!
Jak widać, przeciwnik przyjmuje nam nasz punkt.
Do wszystkich sił bronić tej strefy.
Warto by było go obronić,
Do wszystkich jednostek.
a przedtem skończyć ten okręt.
Udzielić wsparcia ogniowego. Do wszystkich jednostek.
Jako że jestem w miarę blisko, postaram się wyświetlić naszym
Podaję pozycję strategicznego celu. Dobra robota.
Wracać do tej strefy.
pozostałym okrętom wrogie cele w tym miejscu.
Skupić ogień na oznaczonym celu.
Co my tu mamy? I teraz, jak widać, zdecydowanie przeciwnicy zyskali przewagę. O, kolejny doskonały cel do zniszczenia.
Uwaga! Podaję pozycję celu.
Przyjąłem.
Do wszystkich jednostek! Udzielić wsparcia ogniowego!
Uciekajcie!
Holender!
Czyżby nasza torpeda miała trafić? Idealnie. Prosto w dziób. Pięknie. I mamy zalanie.
Skupić ogień na oznaczonym celu!
O to chodziło. Super. Już powinien niedługo ten okręt zatonąć. Pięknie.
Niezły pokaz umiejętności.
Dobrze.
To była świetna bitwa.
Chwilowo się nam wyrównały punktacje.
Potrzebuję pomocy.
Dobra, wchodzimy na punkt.
Przyjąłem.
Czas go odbić.
Do wszystkich sił zająć tę strefę!
Uciekajcie! Uciekajcie!
Ok, przejmujemy strefę. Dobra, zobaczmy, może coś trafimy. O, Holender, wzięli na cel nasz krążownik.
Uciekajcie!
To dobrze nie wróży. O, nadpływają siły przeciwnika z naszej prawej flanki. Coś tu musi być więcej, coś co wyświetla nasz krążownik. Przypuszczalnie co najmniej jedna niszczarka. Zobaczmy.
Torpedy od rufy!
Są. Pięknie, doszła torpeda. Dwa niszczyciele. Na szczęście oba są uszkodzone. Mam szansę je rozwalić. Zobaczymy, czy mi się uda. Aj, za mało uprzedzenia. Dobra, jeden jest. Jeszcze jeden.
Wrogi niszczyciel zatopiony.
Torpedy przed nami!
Ups. Dobra, udało się.
Torpedy od burty.
Pięknie.
Up, wzięli mi na cel. Ale mamy dwa niszczyciele na koncie.
Zatopiliśmy wrogi niszczyciel.
A, nasze torpedy. Dobrze, że nie liczą mi do uszkodzeń. No i tu by się właśnie przydała zasłona dymna, której niestety ten niszczyciel nie ma. O, ale to też jest już prawie kończony. Może się uda go rozwalić jeszcze. Byłoby miło. Ale akcja. Można powiedzieć, że znalazłem się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie.
Skupić ogień na oznaczonym celu. Torpedy przed nami.
Jest, pięknie. I kolejny do kolekcji.
Zniszczyliśmy wrogi krążownik.
Unik. Aj, za późno.
Ładowanie silnika włączone.
Całe szczęście, że to było przeciwpancerne, a nie wybuchowe. U, było gorąco.
Dobry mecz.
I tak w jednej chwili rozstrzygnęły się losy tej bitwy.
Wielkie dzięki. Torpedy od sterburty.
Masz u mnie dług wdzięczności, dowódco. Masz u mnie dług wdzięczności, dowódco. Masz u mnie dług wdzięczności, dowódco.
O, mamy ostatnią niszczarkę.
Do wszystkich jednostek udzielić wsparcia ogniowego.
No, zobaczmy, czy coś trafimy. Jest, zapalenie, pięknie. Aj, było blisko. Piękna bitwa. I to przy użyciu niszczyciela, który się tak naprawdę zbytnio nie wyróżnia. Ale fakt faktem, że torpedy o zasięgu dwunastu kilometrów. O, pierwsze miejsce, miło. Torpedy zrobiły swoje. O, sobie już bli-, zdobyłem, tak, zdobyłem dowódcę Arenda Dickmana. No i o to właśnie chodziło. I konto premium za chwilę będzie. Teraz zobaczę, co jeszcze muszę wypełnić. O, brakuje mi jeszcze dwóch misji do zdobycia nagrody głównej, czyli bandery Marynarki Rzeczypospolitej. O, zobaczmy, dostaliśmy kontenerek. Spróbujmy szczęścia. O, coś pięknego, super kontener. Czasami szczęście jednak dopisuje. Tak jak tym razem. Co tam w nim jest? Zobaczmy. O, super. Dobra.
Zobaczmy, ile kosztuje podniesienie poziomu dowódcy. A, czyli o jeden. O, to już są konkretne wartości. Chyba sobie jednak je podaruję i zdobędę po prostu w boju. Ok. Zobaczmy teraz tak. Gdzie jest nasz nowy dowódca Arend Dickman? Jak pisało, jest on przeszkolony do... O, mamy go. Przeszkolony jest do gryfa. A ja bym chciał go zrobić dowódcą kolejnego okrętu, który będę musiał kupić do wypełnienia ostatnich dwóch misji, czyli do Groma. Będzie, uważam, on doskonałym dowódcą Groma. Jak widać, muszę zdobyć przy użyciu Groma tysiąc dwieście wstęg podczas bitew. W kolejnym odcinku nagram bitwę Gromem pierwszą. Zobaczymy, jak się sprawuje. Z tego co wiem, jest on troszeczkę gorszy od błyskawicy, ale to już sprawdzimy wspólnie w kolejnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Dzięki za oglądanie. Cześć, do następnego. No i okej.